Cześć ludzie! Dzisiaj porównamy EOSa R P i EOSa M pięćdziesiąt. Tak, a to znaczy, że czasem słucham, co tam piszecie w tych komentarzach na dole, więc jak coś wam nie pasuje albo chcielibyście jakiś nowy temat, też nie krępujcie się, żeby go tam na dole wpisać. Właśnie dlatego robię dzisiaj ten test, o którym w ogóle nie myślałem, ale że czasy są ciężkie, to trzeba się wspierać. I trochę wam pomarudzę na temat tych dwóch aparatów. Według mnie są to dwa zupełnie, dwie zupełnie inne kategorie aparatu, ale czy tak do końca? Porównam je zarówno pod względem fotografowania, jak i filmowania, ponieważ mam zupełnie rozbieżne uczucia w obu tych kategoriach. Zacznijmy jednak od początku. System M istnieje już na rynku od ładnych paru lat i moglibyśmy się spodziewać, że jest już bardzo dojrzałym bezlusterkowcem. I poniekąd tak jest. A poniekąd nie mogę wyjść z odczucia, że to aparat do wakacyjnych przygód, dający świetną jakość zdjęć i mający kilka profesjonalnych funkcji. R P natomiast jest najtańszym aparatem z systemu R, który teoretycznie kierowany jest do profesjonalistów, ale tak do końca jeszcze profesjonalny nie jest. Chociaż niewiele mu brakuje. Zacznijmy od bagnetu i adapterów. R P opiera się o świetny, nowiutki bagnet R F, który, który bardzo dobrze obsługuje wszystkie obiektywy serii E F i R F. M pięćdziesiąt posiada uchwyt E F M, który też nieźle sobie radzi z obiektywami typu E F. Nie obsługuje obiektywów typu R F, ale obsługuje obiektywy typu E F M, które traktowane są przez Canona raczej jako zło konieczne albo taki dodatek, taki projekt na boku. A szkoda, bo moim zdaniem drzemie w nich potencjał, który, który no jest niewykorzystany. Oczywiście E F M jest przygotowany wyłącznie na obiektywy typu A P S C, chociaż ja to obszedłem.
Ale o tym później. Natomiast R F jest typowo pod pełną klatkę. Czyli na oba aparaty możemy założyć adaptery do E F i E F S, dające pełną współpracę z tymi obiektywami. Drugą największą różnicą między tymi aparatami jest matryca właśnie. R P posiada trzydziestopęciomilimetrową pełną klatkę o rozdzielczości dwadzieścia sześć przecinek dwa megapiksela, taki sam jaki możecie znaleźć w sześć D Mark dwa. A M pięćdziesiąt używa mniejszego, wspomnianego wcześniej sensora typu A P S C i ma o dwa megapiksele mniej, bo dwadzieścia cztery przecinek jeden. W większości aparatów A P S C to crop typu jeden przecinek pięć, ale w Canonie to jest jeden przecinek sześć raza. Oba aparaty zapisują zdjęcia w zaktualizowanym formacie RAW, czyli C R trzy i pozwalają na fotografowanie do skompresowanego formatu C R A W, który obchwalałem wszędzie, bo jest naprawdę dobrej jakości. Oba aparaty posiadają ten sam procesor Digic osiem, oba posiadają Dual Pixel Autofocus w trybie fotografowania i filmowania. Oba fotografują z maksymalną przysłoną, yy, jedna czterotysięczna. Nawet wizjer mają z tą samą rozdzielczością. Taki sam trzycalowy ekran, yy, z taką samą rozdzielczością, cyfrową stabilizację przy filmowaniu. Oba kropują cztery K, oba nagrywają tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, oba mają Wi-Fi i Bluetooth i w obu przy filmowaniu cztery K bezsensownie nie działa Dual Pixel Autofocus. Dlaczego? Znacząco różnią się jednak osiągnięciami I S O, co jest oczywiste i spowodowane matrycą M pięćdziesiąt. M pięćdziesiąt idzie od stu do dwudziestu pięciu tysięcy sześciuset, a R P do czterdziestu tysięcy. Tak samo jest przy cyfrowym wzmacnianiu I S O, gdzie R P idzie aż do stu dwóch tysięcy czterystu, a M pięćdziesiąt tylko do pięćdziesięciu jeden tysięcy dwustu. Przy filmowaniu R P daje te same możliwości co przy fotografowaniu, gdzie M pięćdziesiąt zatrzymuje się na sześć tysięcy czterysta w cztery K i dwadzieścia pięć tysięcy sześćset przy tysiąc osiemdziesiąt p. W kategorii I S O widzę największe różnice. Jednak mniejsza matryca, yy, dużo więcej szumi i w miejscu, gdzie przy R P mogłem jeszcze szaleć, M pięćdziesiąt już tworzyła fatalny obrazek. Podczas filmowania, szczególnie w cztery K, jest to potwornie widoczne. Oba aparaty kropują w cztery K, yy, R P jeden przecinek siedemdziesiąt pięć raza, a M pięćdziesiąt jeden przecinek sześć raza. Pamiętajmy, że M pięćdziesiąt jest raz skropowane jeden przecinek sześć raza, a przy cztery K jest dodatkowo kropowane o jeden przecinek sześć raza. Czyli w momencie filmowania cztery K na R P z obiektywu pięćdziesiąt milimetrów zrobi nam się osiemdziesiąt siedem i pół milimetra. W M pięćdziesiąt normalnie z obiektywu pięćdziesiąt milimetrów zrobi nam się osiemdziesiąt milimetrów, Ale podczas kręcenia w cztery K robi się z niego już sto dwadzieścia osiem milimetrów, czyli bardzo ciaśniutko. Oczywiście bardzo ważnym elementem każdego aparatu jest autofokus i w przypadku tych dwóch odpowiada za niego system Dual Pixel Autofocus, dzięki któremu każdy megapiksel na matrycy wykorzystuje dwie niezależne fotodiody, które odpowiadają za detekcję fazy. System działa świetnie w obu przypadkach i to naprawdę coś, z czego Canon może być dumny. Uważam go za jeden z najlepszych dostępnych systemów na rynku. Dodatkowo jeszcze w każdym z nich znajdziecie świetną funkcję, która rzadko jest wspominana, którą bardzo lubię, czyli to, że w momencie, kiedy przyłożycie aparat do wizjera, możecie dalej palcem sobie przesuwać po ekranie i dzięki temu wybieracie sobie tam punkt ostrości. Super sprawa. W obu modelach autofokus pokrywa osiemdziesiąt procent obrazu w poziomie i sto procent w pionie, ale w R P macie większą możliwość selekcji punktu ostrzenia. Tak to przynajmniej wygląda na papierku. W rzeczywistości jednak nie jest to jakoś bardzo odczuwalna różnica. Ta odczuwalna to sposób działania detekcji twarzy, który po aktualizacjach jest naprawdę świetny w R P i w R. No i fakt, że detekcja oka działa też w trybie serwo, czego M pięćdziesiąt nie ma i raczej nie będzie. Miejsce, gdzie M pięćdziesiąt trochę lepiej się spisuje, to ilość klatek na sekundę, jaką jest w stanie zapisać, bo aż dziesięć w trybie one shot, zachowując ostrość na pierwszej klatce, lub siedem przecinek cztery w trybie serwo. Dla porównania R P zapisze ich tylko pięć w trybie one shot i cztery w trybie serwo. To stawia M pięćdziesiąt na wyższym miejscu pod względem fotografii sportowej i ogólnie akcji. M pięćdziesiąt jest w stanie zapisać czterdzieści siedem J P G ów w jednej serii, gdzie R P nie ma limitu na J P G w ogóle i zapisuje pięćdziesiąt rawów w jednej serii. Co do rozmiaru, to M pięćdziesiąt jest troszkę mniejszy, ale nie aż tak bardzo, jak ci się wydaje. Również różnica w wadze nie jest aż tak wielka. Za to pod względem ergonomii zdecydowanie przemawia do mnie R P i jeśli miałbym trzymać aparat w ręce dłużej niż godzinę, M pięćdziesiąt mógłby stać się dość irytujący. Szczególnie po zamontowaniu większego obiektywu. Dzięki odpowiedniemu rozmieszczeniu przycisków podobnym do innych profesjonalnych aparatów, mnie R P dużo łatwiej się obsługuje i szybciej znajduje większość funkcji. Mamy tutaj ten dodatkowy przycisk A F on.
pod którym możemy przypisać co chcemy. Na górze obu znajdziemy koło wyboru trybu spust migawki i przycisk filmowania. R P ma dwa dodatkowe pokrętła i trzy pozycje na kole wyboru trybu, które możecie sobie zaprogramować. W R P jest też osobne pokrętło jako wyłącznik, co w M pięćdziesiąt jest jako przełącznik. A znowu przełącznik w R P służy do blokowania ustawień. Oba wyposażone są w tylko jedno wejście na kartę S D, tylko R P obsługuje U H S dwa. M pięćdziesiąt ma wbudowany port micro U S B i micro H D M I i wejście na zewnętrzny mikrofon, a R P ma troszkę większy U S B C, który pozwala na ładowanie aparatu nawet z powerbanku. Mini H D M I, wejście na mikrofon i wyjście na słuchawki. Ładowanie jest super, ale też nie może odbywać się w czasie na przykład nagrywania albo w czasie robienia zdjęć, co jest przykre. Bo jeśli można byłoby tak robić, e, mógłbym podłączyć sobie po prostu ładowarkę U S B C do niego i, i używać go jako kamerę do streamowania. A tak muszę kupić osobną baterię udającą ładowarkę, czy ładowarkę udającą baterię, wiecie, o co mi chodzi. Różnica jest też taka, że R P ma czyste wyjście H D M I, więc możecie nagrywać na rejestrator, na monitor czysty obraz lub na przykład streamować. W tej chwili można to nawet robić przez U S B C dzięki aplikacji od Canona. Dam wam link na dole do niej, pozwalającej na ustawienie naszego aparatu jako domyślnej kamerki. Czyli nie musicie kupować kamerki internetowej. Teoretycznie w M pięćdziesiąt też się tak da, po zastosowaniu kilku trików, ale jest to dość trudne i najczęściej i tak pokaże nam się kwadrat ostrości na strumieniowanym obrazie. Dla mnie super ważnym elementem R P jest przycisk M F N, który możecie przypisać jak chcecie, ale domyślnie jest funkcja, która pozwala dzięki obydwu pokrętłom u góry zmieniać wiele właściwości, tak jak czułość, yy, sposób fotografowania, ostrość i tak dalej. Jest tego całkiem sporo i bardzo łatwy jest do tego dostęp i fajnie się to ustawia przez wizjer. W M pięćdziesiąt natomiast mamy, możemy przepisać do M F N tylko jedną funkcję, na przykład u mnie to jest czułość. Na M pięćdziesiąt udało mi się zrobić około trzystu zdjęć na jednej baterii, a na R P zaledwie niecałe dwieście pięćdziesiąt. Natomiast kiedy używałem go jako kamery, R P nagrał dziewięćdziesiąt minut materiału, a M pięćdziesiąt aż dwie godziny. Także mm, mimo tego, że te baterie, baterie są do siebie bardzo zbliżone rozmiarem, tu jest L P E siedemnaście w R P i L P E dwanaście.
Bardzo zbliżone są do siebie rozmiarem, to jednak widocznie R P do zasilenia matrycy potrzebuje więcej prądu, bądź do czegoś tam innego, nie wiem. W każdym bądź razie M pięćdziesiąt wytrzymał u mnie akurat dłużej. Korzystam z oryginalnych baterii. Z funkcji dodatkowych w obu jest na przykład funkcja tworzenia timelapsów, ale tylko R P ma wbudowany interwałometr, który zapisze J P G i rawy, tak żebyśmy sobie mogli później sami zrobić tego timelapsa w oprogramowaniu. W pełnoklatkowcu jest też funkcja anti-flicker, która pozwala unikać dziwnie naświetlonych zdjęć przy parszywych świetlówkach L E D. Udało mi się zaopatrzyć w świetną przejściówkę od Viltroxa, która znacznie poszerza zakres widzenia aparatu, ponieważ kropa jeden przecinek sześć mnożymy jeszcze o zero przecinek siedemdziesiąt jeden, co sprawia, że obiektyw pięćdziesiąt milimetrów będzie już tylko kropowany do pięćdziesięciu sześciu milimetrów. Wow! Czyli praktycznie większość obiektywów będzie działała normalnie. Czy to sprawia, że mamy prawie pełną klatkę? I tak, i nie. Będziecie widzieli prawie tak samo jak pełna klatka, nie zdobędziecie jednak takiej samej głębi ostrości i dynamiki. Czyli jeśli zależy wam na pięknych zdjęciach z głębią i masywnym bokeh, no cóż, tutaj tego nie doświadczycie. Ale dzięki szerszej widoczności, ponieważ tu w środku jest soczewka, i dzięki szerszej widoczności, dzięki tej so- soczewce zyskujecie też działkę światła. Wow! To jest numer. Czyli z obiektywu f cztery robi wam się f dwa osiem. Znowu nie pod względem bokeh, ale pod względem jasności. Super sprawa. Ja swoją kupiłem na AliExpressie w zeszłym roku za sto dolarów. To jest no-brainer i must have. Szczególnie, że przejściówka, nawet ta od Canona oryginalna, nie wchodzi w skład kupowanego zestawu, więc tak czy siak musicie ją kupić. A ta, poza tym dobrodziejstwem, ma soczewkę, co nie będzie wpuszczało kurzu na matrycę. I dużo łatwiej ją wyczyścić później. Mega! Ostrość i, i ustawiania ekspozycji, wszystko działa idealnie tak jak z oryginałem, także nie macie się w ogóle co martwić. Wiem, że jest kilka firm, które je produkuje. Przede wszystkim ten najsławniejszy Metabones, jednak Metabones swoje kosztuje, a Viltrox niczego mu nie ustępuje. Jest też wejście na U S B, na mikro U S B, czyli można w przyszłości robić aktualizację. Naprawdę Nie wiem, dlaczego nie mielibyście jej mieć. Ostatnim elementem jest oczywiście cena. R P na cyfrowe kropka p l kosztuje pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w dniu, w którym to nagrywam. M pięćdziesiąt jest dużo ponad połowę tańszy, czyli dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt trzy złote. Dlatego warto sobie przemyśleć wszystkie powyższe punkty i zastanowić się, czy tak naprawdę warto doinwestować w R P. Ja brałbym na pewno R P, ale ty? Czy na pewno tego potrzebujesz? Na to pytanie musisz odpowiedzieć sobie sam. Jeśli decydujesz się na wersję M pięćdziesiąt, to pamiętaj, że warto zastanowić się nad zestawem kit, bo za trochę ponad trzysta złotych dostaniesz jeszcze obiektyw, który może nie jest jakiś super, ale poręczny i kompaktowy. Taki, który bez problemu, bez żalu można zabrać ze sobą na plażę w czasie wakacji. I fajnie się podwójnie składa.
Mówiąc to, mam na myśli fakt, że możecie go złożyć do wielkości takiego pancake'a, ale wtedy nie da się nim robić zdjęć, więc po włączeniu wyświetla się komunikat, który mówi wam, że musicie odbezpieczyć obiektyw, dzięki temu on zaczyna działać tak, jak powinien.
Tylko dlaczego wersja biała jest droższa? Hmm. No, hipsterstwo jednak kosztuje.
Jest to coś bardzo poręcznego i bardzo wygodnego. Dla mnie bardzo ciekawym obiektywem też z serii M jest obiektyw dwadzieścia dwa milimetry ze światłem dwa zero. Pozwala... To jest taki pancake, którego bez problemu zmieścicie w torbie i bez problemu możecie zawsze ze sobą zabrać i możecie osiągnąć efekt ładnego zdjęcia, ładnego bokeh. Możecie robić po prostu ładne zdjęcia, nie nosząc ze sobą kilogramów sprzętu. To jest super sprawa, jeśli chodzi właśnie o podróże i chcę zrobić ładne zdjęcie, nie słuchając, że znowu zabrałem kilogramy sprzętu. To jest też łatwiejsze dla mojego zdrowia psychicznego. Poza tym działa bardzo szybko i przyda się we wszystkich warunkach, a dwadzieścia dwa to jest coś prawie jak trzydzieści pięć milimetrów na pełnej klatce, czyli bardzo uniwersalny format, który dla mnie jest bardzo, bardzo go lubię. Oczywiście, że jako, że jestem fotografem ślubnym i portretowym, no to postanowiłem zrobić sesję dwoma tymi aparatami jednocześnie z tym samym oświetleniem na tych samych obiektywach. I pierwsze, co jest przykre, to to, że M pięćdziesiąt nie był wspierany przez mój nadajnik Profoto. Prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że M pięćdziesiąt nie jest kierowany do rynku profesjonalnego, a R P jest bardziej zbliżony do mm, R-ki. Dlatego też Profoto, wypuszczając aktualizację, wzięło go pod uwagę. Ale już bez problemu wszystko działa z systemem Canona i jeśli macie wyzwalacz bądź lampy połączone w grupę, to bez problemu możecie je ze sobą połączyć. Tutaj też widać, jak bardzo M pięćdziesiąt męczył się z pięćdziesiątką jeden dwa L-ką, dlatego większość zdjęć robiłem w trybie ostrzenia manualnym. Sama funkcja powiększania jest na tyle wygodna na ekranie, że bardzo łatwo można złapać ostrość. Jest też focus peaking, co dodatkowo pomaga. Niestety nie ma tego fajnego, y, wspomagacza ręcznego ostrzenia, który znajdziecie w R C i w R P. Dodam tylko, że sytuacja z obiektywem miała miejsce tylko w przypadku mojej pięćdziesiątki i żaden inny z obiektywów, jakie mam, a mam dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, osiemdziesiąt pięć, setka, siedemdziesiąt dwieście, dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, żaden inny z obiektywów nie miał takiego problemu. Nie wiem, może gdzieś jest jakiś problem akurat z tymi modelami. Znam też ludzi, którzy używają tych obiektywów na M pięćdziesiąt i nie mają problemu. Fajnie wszystko widać w wizjerze. Dokładnie tak samo w M pięćdziesiąt, jak i w R P. Nie zauważyłem tu dużych różnic. Ekrany też są bardzo do siebie zbliżone, więc, więc są wygodne. Na taką sesję natomiast nie zdecydowałbym się na nic innego jak R P. Przyjrzyjmy się również plikom już po zgraniu. Tak jak mówiłem wcześniej, obydwa aparaty robią zdjęcia w nowym systemie RAWów, czyli C R trzy. Tutaj musimy porównać, jedno jest oświetlone światłem stałym, ponieważ nie błyskało. Drugie jest błyśnięte, to jest akurat R P. I jak widzicie, jest zdjęcie dosyć wyraziste. To zdjęcie ma lekki zafarb i to już wynika, jest tym samym obiektywem robione, więc to już wynika z aparatu. Trochę też może z oświetlenia, ale generalnie modyfikator jest dokładnie taki sam. Porównajmy je troszkę bardziej z bliska. Jak widzicie, R P po lewej stronie ma dużo więcej detali i dużo mniej szumi. Widzicie te... Tutaj co prawda wychodzą jakieś niedoskonałości skóry, pryszcze i tak dalej, ale szum, szum jest dużo większy. Dużo większa też dla mnie jest ostrość tego zdjęcia, jest dużo wyraźniejsze.
Oczywiście dalej możemy zrzucić na to, że jest inaczej oświetlone, ponieważ jedno jest światłem stałym, drugie błyskowym, ale starałem się dorównać, żeby moc była praktycznie taka sama. Także te różnice to głównie różnica aparatów. Ustawienia są dokładnie takie same, obiektywy takie same, światło mniej więcej też takie samo. Tutaj może to nie być tak dobrze widoczne, ale dużo mniejsze możliwości edycji są, jeśli chodzi o M pięćdziesiąt. To znaczy, jeśli jest dobrze naświetlone, to jest super. Natomiast jeśli mamy niedoświetlone lub prześwietlone, już dużo trudniej jest od-, odzyskać te dane, na przykład w przepaleniach.
Jak widzicie, jest wiele różnic między tymi dwoma aparatami, ale bardzo wiele też je łączy. Łączy je tak wiele, że można by nawet nazwać R P mianem pełnoklatkowego M pięćdziesiąt, bo to właśnie rozmiar matrycy różni je najbardziej, więc jeśli chodzi Ci o jak największą dynamikę i wydajność I S O, wybór jest jasny. M pięćdziesiąt pokazuje za to swoją przewagę pod względem poręczności oraz prędkości. Jest prawie dwa razy szybszy, no i cena. R P, będąc najtańszym pełnoklatkowym bezlusterkowcem na rynku, i tak ugryzie twój portfel bardziej niż M pięćdziesiąt, szczególnie jeśli postanowisz kupić do niego natywne szkła R F. Jeśli nie masz jakiejś bazy obiektywów, może zastanów się, czy nie lepiej doinwestować sobie i wziąć dobry obiektyw i M pięćdziesiąt, spróbować się w fotografii. Obiektyw zawsze sprzedasz w podobnych pieniądzach, w jakich kupiłeś, jeśli nic z nim nie zrobisz i go nie zniszczysz, ponieważ to są szkła szlachetne i one nie tracą tak bardzo na cenie jak sama elektronika. W związku z tym nawet jak coś pójdzie nie tak, obiektyw i tak dobrze sprzedasz, a, a aparat jest aparatem. I tak jak stwierdzisz, że no nie będziesz zarabiał na fotografii, bądź nie, nie jest to twój konik, to i tak zostaje ci świetny zestaw, jeśli sobie kupisz właśnie taki kit, który ja zawsze ze sobą zabieram na wakacje i nie martwię się tym, po prostu wrzucam go gdzieś na bok, mam taki zaczep, więc jest przy pasku i w ogóle mi nie przeszkadza, a zdjęcia z niego to i tak milowa przepaść w porównaniu do smartfona. Pamiętajcie też, że w M pięćdziesiąt macie wbudowaną lampę błyskową, czyli macie pełny zestaw, wszystko co potrzebne wam jest w aparacie, a R P nie ma żadnej lampy wbudowanej. Tu musicie mieć jakąś lampę na sanki nałożoną.
Ze swojego punktu widzenia jeszcze chciałem tylko dodać, że pod względem autofokusa generalnie M pięćdziesiąt jest tylko troszkę wolniejszy, ale miałem przypadek, w którym na przykład założyłem pięćdziesiąt milimetrów f jeden dwa L K i ten nie mógł sobie poradzić w ogóle ze złapaniem ostrości. R P łapał od razu w punkt, po prostu idealnie. Tym w ogóle nie byłem w stanie, przelatywał przez całą skalę i, i tak w kółko, jakby, jakby był zepsuty obiektyw, a, a na R P radził sobie świetnie. Z kolei podłączyłem dwadzieścia cztery milimetry jeden cztery, działał tak jak tu, tak i tu. Nie wiem. Nie wiem, co tym powodowało, ale yy, z kolei na przykład często do tego podpinam sobie siedemdziesiąt dwieście na przykład i jeśli mamy mm, jakieś ciasne miejsce, jak jesteśmy na eventach i jest też filmowanie, to, to w tym momencie on świetnie służy jako drugi czy trzeci, druga czy trzecia kamera gdzieś tam ułożona y, daleko, tak żeby się nie rzucać w oczy, a mamy w cztery K fajne ujęcia i dobrze je się obrabia. Zrobiłem, stworzyłem też sobie taki, bo w R C mogę nagrywać vlogu i tak robię. Niestety R P na przykład tego nie ma i M pięćdziesiąt też nie, ale stworzyłem sobie profil, taki płaski profil, dzięki któremu bardzo zbliżone efekty dostaję jak podczas kręcenia na R C vlogu. Może nie jest to to samo, ale i tak wyciągam z tego obrazu jak najwięcej. Jeśli będziecie zainteresowani, napiszcie to, postaram się wam to pokazać. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że trochę tym, którzy, którym tak bardzo zależało na tym porównaniu, trochę rozwiałem ich wątpliwości i pokazałem yy, zalety jednego nad zaletami drugiego. Przemyślcie to sobie naprawdę, bo one są ba- bardzo zbliżone do siebie, głównie różni ich właśnie ta matryca, ale jeśli miałbym zarabiać choć parę groszy na zdjęciach, to nie zastanawiałbym się, od razu bym brał R P, ponieważ on jest, na niego mogę liczyć. Z nim nigdy się nic nie dzieje, a M pięćdziesiąt, no tak jak mówię, no założyłem pięćdziesiątkę i, i jeśli bym poszedł tak na sesję, to by się okazało, że nie mogę zrobić ani jednego zdjęcia. Na razie to wszystko. Trzymajcie się, cześć!